Powiem wam szybko i krótko, co było w ostatniej części odcinka. Przechodziliśmy ostatni poziom pierwszej wyspy, nazywa się Nutty Fortress. I na blisku końca odcinka zacząłem się denerwować, a dzisiaj już będę rage'ował, bo mnie wkurzała. Zapraszam do oglądania dalszej części gry Crash Bandicoot 1 odcinka czwartego. Po tym tutaj poziomie. Ach, 11 żyć. I wkurzająca gra. Która w przyszłości, jeżeli jeszcze raz mnie wkurzy, to będzie zrage'owana. Muszę chyba przygotować się do rage'a. Znaczy nie przygotować, tylko po prostu plan na rage. Jak będzie ten rage wyglądał, jak naprawdę się wkurzę. Gdybym miał jakąś tutaj wodę, nie, to bym się napił ją, to bym ją napił i na pewno bym się uspokoił. Ja twierdzę, że ta gra jest nawet fajna. Teraz to już naprawdę myślę serio, że ja tak twierdziłem i że ja tak twierdzę. Nie, mówię, że jest fajna gra, ale wkurza, widzicie? Teraz się letko, tak, letko. Sirlex, twój polski. Dobra, lekko mnie wkurza ta gra. Ale i tak jest fajna. I tutaj byłem szybko. Szybki byłem, a nie szybko. Ja się boję finału tej gry. Ale wy się nie, bo na pewno możecie... Wy na pewno się nie możecie doczekać, że... No znaczy nie, że, tylko nie możecie się na pewno doczekać do tego finału. Jak Sirlex będzie rage'ował grę. Jak będzie się wkurzał. Dobra. Koniec wściekłości. Sirlexowa wściekłość opanowana, wyłącz. Co? Ale dobra. Jestem opanowany i nie jestem wściekły. Ale widzicie to? Widzicie to? Ja wolnęłam małpę, ona się odbiła i w dodatku ja się odbiłem.
Dobra, nie wkurzyłem się, tylko udawałem teraz. Gdybym się naprawdę wkurzył, no to na pewno bym się dłużej jakby takie tak, no. Na pewno wiecie, o co mi chodzi. Serio. Chciałem powiedzieć serio, ale tak pomyślałem, serio? Znowu spadłem. Pomyślał se Sirlex. Miałem 11 żyć, teraz 4. 4 minus 11. To jest 7. Czyli straciłem 7 żyć. Przez głupie wpadki Sirlexa. Głupia małpa. Głupia roślina! Rage Sirlexa, rage, rage, rage'uj. A dobra, ta roślina. Serio? Jak ja zginę? Bo mnie to cofnie do tamtego poziomu. Do tej pierwszej wyspy. Co oznacza, że będę naprawdę szajski co do tej gry. Będę nobem. Największy rage Sirlexa roku 2014 na Crash Bandicoot 1. Serio? W tym odcinku naprawdę się wkurzyłem. Po prostu poczekam, aż małpa we mnie wejdzie. Ja ją tak zleję. Normalnie. Dobrze, małpa, teraz już masz... O, to było blisko, nawet było blisko, mówię wam, to było blisko. Tak i dalej jestem wkurzony. Znaczy nie wkurzony, tylko... I szczerze nie wiem w ogóle, co to jest za ta skrzynka. Wziąłem ją, bo na pewno coś uaktywni. Poczekamy. O, teraz. Ah. Jeszcze jeden fragment i będę mógł zapisać grę.
Tutaj jest na pewno ten fragment. A nie mówiłem, jak ja spadnę, to normalnie się nie wiem, zapadnę. To ten... Dobra. Mamy 6 żyć i 22% gry zrobione. Normalnie ulga, ulga. I teraz mam zapis. Mogę wreszcie zapisać grę. Dobra. Musimy wreszcie skończyć ten poziom. Tak. Wreszcie, wreszcie. Nie żartuję. Dlaczego miałem żartować? I to jest dość trudne, widzę. No to więc czasochłonne chyba. Zwłaszcza z tą rybą. I... mamy! Serio? Ale dobra, nie będę się wkurzał, bo to i tak jest niedaleko. Dobra, tutaj już jest, ale poczekamy jeszcze chwilę. Bo zaraz nadejdzie ten liść. Liść. Poświęceń! Teraz się naprawdę poświęciłem. Dlaczego się zatrzymałem? Dobra, dzisiaj będzie nowo... Dzisiaj... Rage'owy SirLex. Hej, hej, Power Rangers. Hej, hej, Power... Rage. Rage'ować. Kurde, zapomniałem. Słowa. Nie! Uhuhuhu, dobrze, że cofnąłem. Rage, Rage, Power, SirLex. Rage, Rage, Power, SirLex. I serio! Ta gra mnie dobija. Nawet nie wiecie, jak ja się wkurzę. Serio! Dobra, mam... Spróbuję nie krzyczeć. Serio? To się kurde, to jak ja mogę ginąć? Cholera jasna. Po prostu, kurde. Widzicie? Mam jedno życie. Mam zero, przepraszam. Jak ja zginę, to normalnie super rage tej gry, że... Zobaczycie. Teraz już będę bardzo uważał.
Nie! Nie, ja proszę. Czekajcie, czy ja przeszłem? Co to? Czekajcie. Czy ja... Ej, ta gra się zbugowała chyba. Nawet super. Dobra, Reaper Po. Jak ja mogę przejść? Znaczy pokonać. Serio? I tak, to był mój Facebook, który się od... Chyba muszę wziąć te TNT. Dobra, tylko go pokonam i wreszcie koniec tego odcinka tych rage'ów. Normalnie ta gra mnie dobija. To jest najgłupsza gra 22... Tak, tego roku. Zamknij się. Zamknij się. Uff. Jak ja mogę przejść? No. Co za małpiszon? Jak ja mogę pokonać? Dobra, nie wiem, ale do następnego odcinka. Przejdziemy tam poziom. Zobaczymy. W następnym odcinku pokonamy tego bossa. Dobra, no to więc dziękuję za oglądanie. Super Rage'owski SirLex was żegna.